Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię grę Red Dead Redemption. Grałem tylko w dwójkę, ale dwójka bardzo mi się podobała, klimacik jest super, lubię takie klimaty, słuchajcie. A dzisiaj mamy okazję, słuchajcie, zagrać mapkę, która jest wzorowana na właśnie Red Dead Redemption. No i co, i słuchajcie, zaczynamy. Tutaj mamy twórcę mapy, Nianickę, nie, Manickę. Nie, Nianickę, Manickę, to jest Manickę, twórca mapy. Tutaj dedykacja dla Roxa, to nie ja. I kliknij, aby się dowiedzieć, słuchajcie, dobra, klikamy. Rewolwer klikając, aha, to jest a to ja powinienem mieć chyba jakąś jakiegoś texture packa. Czekajcie. Dobra, słuchajcie, no szukałem texture packa do tej mapy, ale no nie znalazłem niestety. Tak więc no musimy, słuchajcie, sobie poradzić z tym, co mamy tutaj, czyli wędka z marchewką to będzie, nie wiem co to jest, to jest rewolwer, tak? Tak, rewolwer. Tutaj mamy, nie wiem, z gruszką, jabłkiem czy czymś. To jest shotgun, a tu luneta to będzie co? Snajperka. No troszkę smutne, że to tak będzie wyglądało, no ale dobra, no trudno. No i co? I mamy fabułę, tak? Klikamy sobie fabułę i mamy tak. Jesteś Artur, pochodzisz ze wschodu, jesteś starszą osobą z niepewną przeszłością. Po przebyciu dłuższej podróży trafiasz do miasta Valentine, gdzie poznajesz... Wracaj. Gdzie poznajesz tamtejszych ludzi oraz spotykasz tamtejszy gang Van Lop, który jest wrogo nastawiony do mieszkających tam mieszkańców. Gang Van Lop jest słynny z mordowania i kradnięcia dobytku, po czym pozostawia po sobie spustoszenie. Okej, no to mamy tutaj ustawienia, czy ustawienia mi będą potrzebne? No, czy jedynie chunki z tego co widziałem tam, że na 12 chunkach grają, co zagramy na 14. <laughs>
Yeah, boy.
Dobra, możemy lecieć, słuchajcie. Let's go. Rok 1826. Nowe zadanie, podążaj za particle. Okej, no to idziemy w takim razie, słuchajcie. Moja pierwsza ocena co do mapy, taki las trochę. Nie no, ale ogólnie, słuchajcie, nastawiam się na to, że mapka odda klimat. Mam nadzieję, że odda klimat. Szkoda jedynie, że te bronie jakby tutaj no nie są bronią, tylko to są wędki. No ale trudno. Kup trochę jedzenia, podążaj za partyklami. Okej, podążamy za partyklami w takim razie. Sklep spożywczy. No akurat powiem wam, ja nie chcę hejcić, tak? Ale dzisiaj będę hejcił. Jeżeli chodzi ogólnie o to miasteczko, takie jak tutaj jest, no to jest tak, są tylko takie zbudowane najważniejsze rzeczy. Szeryf, sklep i tutaj jest jakiś jeden domek, zaraz się pewnie dowiemy, co to jest. Ja bardziej bym wolał, gdyby to było takie rzeczywiście typowo miasteczko jak na Dzikim Zachodzie. Zdecydowanie lepszy klimat by był wtedy. No, nie mogę wejść! Słuchajcie, bo zepsułem grę właśnie. O, dobra, naprawiło się. Mamy dialog w ogóle tutaj. Dzień dobry, dzień dobry, co podać? Dwa bochenki poproszę. Proszę, proszę bar... O nie, to znowu on. Kto? To bandzior. Zrób coś. Ale ja to czemu mam z nim... Oj, sorry. Czemu mam z nim coś robić? Przepraszam bardzo. Kolego.
A. To prawym się strzela, zapomniałem, słuchajcie, biłem go z kolby, przepraszam. <laughs> Kto to był? Odgłos z daleka. To był jeden z członków gangu Van Lop. Widzę, że masz odwagę. Gang Van Lop morduje każdego, kto się im sprzeciwi. Jeżeli twoja odwaga jest na tyle wielka, to mam fajną pracę właśnie dla takich jak ty. Oczywiście dobrze zapłacę. Jaką pracę masz na myśli? A więc niedawno pojawił się list gończy za jednym z Van Lopów. Oferuje on $60 za dostarczenie go żywego. Zobaczę, co da się zrobić. No okej. Możemy się tym zająć, tak mi się wydaje. Gdzie go znajdę? Jeden z osiedla? A, jeden z osiedla mówił, że widział go ostatnio w domku Drwala. Jeśli pójdziesz w górę tej rzeki, to na pewno go zobaczysz. Dobrze. Idź do chatki Drwala, podążaj za partyklami. No to idziemy, słuchajcie, za partyklami. Idziemy za partyklami. Ja chcę jeszcze zobaczyć, co jest tutaj. Gun shop. O, nie mogę tu wejść. Nie, no i szkoda. Mamy 58 hajsu, to może byśmy mogli coś kupić za to. No w tamtych czasach 58 dolarów to trochę kosztuje. Idziemy, słuchajcie, za tymi partyklami. I oto jest ten wodospad, który widzieliśmy prędzej. To znaczy wodospad, strumyk taki. Nie no, ale powiem wam, że jak na razie, to jeżeli chodzi o lasy, to jest ładnie. W sensie <laughs> lasy. No ogólnie to taka jest fajny taki dołek tutaj. Jakaś osada. Szkoda, szkoda tylko, że to nie jest taka, słuchajcie, wioseczka mała, taka chociaż troszkę bardziej rozbudowana, bo tam jak widzieliście mamy tak, mamy szeryfa, mamy sklep spożywczy, mamy gun shop, no i spoko, nie? Ale na przykład salon jakiś by się przydał. Przydałby się też jakiś, kurczę, jakieś domy mieszkańców przykładowo. Van Lop, wyłaź Van Lop. Wejdę do środka sprawdzić. Dobra, wchodzimy do środka sprawdzić. Ręce do góry! A, śpi. Zabierz Van Lopa po cichu. <laughs> Ja mam go zabrać z łóżka? Czekajcie. Dobra, zabrałem. Słuchajcie, wziąłem starego na plecy, nie? Wziąłem starego na plecy. Jak śpi, jeszcze nie wstał. I słuchajcie, idziemy ze starym na plecach do tego. Idziemy ze starym na plecach do szeryfa. Ja nie wierzę, nie? Hop sobie spałem, podszedłem, go po prostu wziąłem pod pachę i nara, nie? Panie szeryfie! Panie szeryfie! Mam tutaj tego rzezimieszka. Szeryfie, patrz kogo tu mam. O ja cię, szybki jesteś, wiem. No uważaj, ej, nie umieraj, kumpel. Dobra, schodzimy, słuchajcie, na dół. Zanieś go do celi schodami w dół, cela i cela na prawo. Na pewno się zdziwi, jak się obudzi w celi, haha. No ja jestem w szoku, że on się nie obudził po takim czasie, słuchajcie. Zostaw Van Lopa. Nara, Van Lop. Słodkich snów. Kalaruch, karaluchy pod poduchy. Dobra, jest szeryf. O, trzymaj, oto twoja zapłata. O, dostałem hajs. Szeryfie, czy masz może jeszcze jakieś zlecenie? Na razie nie mam żadnych, ale słyszałem, że farmerowi Rich przydałaby się pomoc w domostwie. Dobrze, na pewno w wolnym czasie się tam udam. Trzymaj się. Okej, odblokowano dostęp do Gun Shop i Rich Farms. Czy ja potrzebuję Gun Shopu? Pójdę tylko zobaczyć, słuchajcie, z ciekawości. A, steki sobie, słuchajcie, kupię.
A z 3. Czy shotguna bym chciał? Ile chodzi shotgun? 120, o to nie stać mnie. 280, no to ja bym chciał amunicję, panie tutaj sklepikarzu. Mamy 86 amunicji, słuchajcie. Dobra, możemy iść na tą farmę. Gdzie może być farma? Zgaduję, że w tę stronę, tak wygląda. Wcale tam nie widzę pól. Przepraszam, co to ma być, słuchajcie? Dlaczego tu jest droga i nie ma tu mostu? Gdzie jest most, się pytam. Dlaczego tu nie ma mostu?
Dlaczego?
No ale dobra, nie będziemy narzekać, idziemy dalej, słuchajcie. Ogólnie też było pytanie w komentarzach od jednej osoby, czy można mi wysyłać mapki. Słuchajcie, można mi wysyłać mapki. Jeżeli ktoś robi mapki, jeżeli ktoś chce, to śmiało, tylko jakby nie obiecuję, że te mapki się pojawią na filmie. Rich, kto idzie? Tu Artur, nie znam cię, czego chcesz. Tutejszy szeryf mówił, że potrzebowałbyś pomocy w gospodarstwie. Tak, to prawda, ale jak mogę ci zaufać? Nie wiem, pójdź go spytaj czy coś, Rich. Może pan zapytać szeryfa, co tu ostatnio zrobiłem. Czekaj, to ty jesteś tym nieznajomym ze wschodu? Tym, co zabił jednego z Vanlopów? Tak, to ja. W takim razie witam na farmie. A i oczywiście, że mam pracę i to właśnie dla takich odważnych jak ty. Kiedy mogę zacząć? Jeśli potrzebujesz, to mam chatkę, w której mógłbyś się przespać. Tak, chętnie skorzystam. Dobrze. Chatkę znajdziesz za tym domem, zobaczymy się jutro rano o 6. Dobrze, dobranoc, dobranoc. I zaraz nas obudzi jakieś dymy nas obudzą, słuchajcie. O, jest dzień. Witaj, Rich. Co u ciebie? Co u żony, sąsiedzie? O nie, co się stało? Wilki porwały mi jednego z baranka. Dobrze, idę go poszukać. W którą stronę pobiegły wilki? Tam u góry jest dziura w płocie. Prawdopodobnie tam pobiegły. Słuchajcie, ja mam dzisiaj taki dzień, ja mam dzisiaj dzień takiego krytykowania. W sensie, wiecie, ja mam takie rzeczy, że ja coś czytam, ja coś widzę, ja przykuwam do tego uwagę, ja mam takie, dlaczego?
Dlaczego?
Ale no, przynajmniej, słuchajcie, sama ta taka, sam teren, cała ta okolica jest dosyć przyjemna, fajna taka. A spokojnie już, owieczko, zabierz owca. Gdzie jest owieczka? A tu jest łowieca. Cześć, łowieca. Zabierz owcę. Dobra, teraz z owcą na plecach idziemy. Nie, ale tak szczerze, to jak na razie, mimo tego, że no, są rzeczy, do których można się przyczepiać, to nie psuje mi to na razie fanu z gry. Na razie jest fajnie. Mamy, słuchajcie, misję, pójdź zrobić to, wróć i tak dalej, więc jest spoczko. Znalazłem. O, dzięki Bogu. Jestem w szoku w sumie, że te wilki nie zjadły tej owcy. Ja, przepraszam, miałem się nie czepiać. Dobrze, to teraz trzeba będzie naprawić tę dziurę w płocie. Narzędzia do naprawy znajdziesz u mnie w pokoju na pierwszym piętrze. Już się robi. Okej. Wbijamy mu na chatę, słuchajcie. Ciekawe, czy ma coś w skrzynkach fajnego, ciekawego. Dobry, puk, puk. Nie masz nic w skrzynce, tutaj też nic nie masz, tu też. Kurde. Na pewno nie... Ło, co tu tak dużo tych... Chyba jakaś spiżarka była czy coś. Czekajcie, ja muszę mu przeszukać tą chatę. A, dobra, tu nic nie ma. Swoją drogą, jak ktoś nie grał w Red Deada przynajmniej dwójkę, to jeżeli lubicie takie klimaty, to polecam, bo bardzo fajna gierka. Okej. W szafie, tak? O, mam płot.
A, okej. Idź naprawić płot. Możesz kłaść tylko na bloku żelaza. Okej. Taki fun fact, w Red Deadzie 2 też była misja chyba, no. Gdzie naprawiało się płot. No, fajna ciekawostka. O ile to jest w ogóle nawiązanie do tego. Dobra, kładziemy płot, wróć do farmera. Rich, naprawiłem płot, co dalej? Panie Rich, naprawiłem już płot, czy jest coś jeszcze do zrobienia? Dziękuję ci bardzo, jest jeszcze jedna praca na dzisiaj. Trzeba zawieźć towar z farmy do Ambarino. Świetnie, jak będziesz gotów, to podejdź pod wóz. Okej. A gdzie jest wóz? No to ruszam, to ruszamy. O! Jest zrobione przemieszczanie się, nice. W ogóle koń się nazywa Ariel. Właśnie ta mapa nadrabia takimi szczegółami, właśnie tymi komendami, że ona ma takie właśnie rzeczy jak teraz chociażby. O, ty Vanlop, bo cię zaraz tutaj... Idź, zejdź mi z O kurde, więcej Vanlopów. I co się stało? Pobudka, witam w nowym domu. O nie, weź gościu, oddaj mi. To gdzie ja jestem? O nie, muszę się stąd jakoś wydostać. No wiem, pewno jest to jakiś klucz. Ech, znajdź klucz do drzwi. Jakiś Vanlop był na tyle uprzejmy, że zostawił mi może klucz gdzieś tutaj, o, przy drzwiach czy coś? Nie widzę tutaj żadnego klucza. Może mam coś w kieszeni. O, mam wykałaczkę, spróbuję nią otworzyć drzwi. O, okej. Aby przejść tę minigierkę, trzeba trafić trzema blokami drzewa do dziury w drzwiach. Aby tam dojść, trzeba używać przycisków kierunku. Wyjście drewnem za obręb gry powoduje restart, tak samo złe trafienie w drzwi. Dobra, no to lecimy, słuchajcie, w takim razie. Prawo, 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 góra, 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 góra i góra, przód, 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 przód. No. Ej, bardzo, bardzo fajna minigierka i powiem wam, że właśnie ta mapa, mimo że ma takie czasami rzeczy typu właśnie wilk kradnący owce do jaskini i jej nie zjada, te właśnie mechaniki nadrabiają w tej mapie. Powiem wam, jest zarąbiste to. Cześć Vanlopy. Czekajcie, może ja to przeszukam, bo może to są moje rzeczy gdzieś. A, okej, rozumiem chyba. Albo nie rozumiem? Nie no, chyba rozumiem. Te takie tutaj pola, które są, te partikle takie, to są miejsca, w których chyba mnie po prostu mogą wyspotować. Czyli co? Czyli gdzieś tutaj muszę iść w takim razie. Teraz na górę. O tu będzie parkour. Hop! Okej, o dziwo mnie nie zobaczyli. Słuchajcie, nie sądziłem, że ten skok będzie tak ciężki. Ja wam wyciąłem pewnie 90% tych skoków, jak nie 100.
Miałem problem z tym skokiem jak nie wiem, nie? Bez kitu, dobra, udało mi się na szczęście. Dobra, ale stąd mogę skoczyć, tu mam takie pole do przeskoczenia, fajne, w sensie płaski teren był. Dobra, tutaj, czy tutaj coś mamy? No tu na dach nie mogę wejść chyba, albo źle skoczyłem. No nie, nie mogę wejść. Tędy też nie mogę, okej. O, dobra, na latarnię się da wskoczyć, ale czy ja stąd wskoczę, tak? Ale dobra, chyba mamy drogę. Jeżeli to już nie będzie, jeżeli to nie będzie tutaj, słuchajcie, to ja nie wiem gdzie. No tutaj już się to na pewno nie da, tam już próbowałem. O! Dobra, udało się, słuchajcie. Udało się wskoczyć tutaj, nice. Ej, nie spadaj. Powiem wam, trochę mi to zajęło, szukałem tego naprawdę długo. U was na filmie prawdopodobnie większość rzeczy jest wycięta, te każde próby znalezienia przejścia i tak dalej. Ale no troszkę mi to zajęło, tak z, nie wiem, 15 minut chyba tu siedzę już, tak szukam tego przejścia. O, okej, okej. Teraz pytanie, słuchajcie, jak to pójść? Pytanie, czy jest sens, żebym przeszukiwał te tutaj szafki za moimi itemkami, czy nie. Okej, tu jest jakieś wyjście. Przejdziemy tędy. Powiem wam, że sam zamysł tego skradania się tutaj chociażby jest w porządku, jest bardzo fajny, tylko problem jest z tym, że no w pewnym momencie utknąłem. Utknąłem, nie mogłem znaleźć wyjścia i to nie było tak, że tak powiem, dla mnie takie intuicyjne, żeby tam wskoczyć. Ale no udało się, mamy znaleźć schronienie, słuchajcie, tak więc idziemy sobie dalej. Tu w ogóle zima jest jakaś, śnieg, góry, to o. Nie no, ale kurde, pan Rich pomyśli, że go okradliśmy, bez kitu. Wzięliśmy jego towar, uciekliśmy, a tam jest ognisko. Czemu mam za partyklami iść? Tam jest ognisko. Tam jest ogień. Jest schronienie. No ale dobra, no idziemy, słuchajcie, za tymi partyklami w takim razie. Widzę jakiś dom, może będzie pusty. No powiem ci, bogaty jak na pusty dom. Pijamy sobie. Tutaj, pik, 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 pik. Puk, puk. Halo? Wygląda na opuszczone. Muszę rozpalić w kominku, okej. O nie, nie mam krzemienia. Będę musiał sobie poradzić jak za dawnych czasów. Klikaj na czacie w tekst wytwórz tarcie, aby zwiększyć ciepło widoczne jako poziom doświadczenia. Ciepło musi osiągnąć 310 stopni. Okej. Okej, dobra, słuchajcie, to rozpalamy w kominku, tak? Musi być 310, słuchajcie, więc... Czemy? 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 310. Come on, no. Jest! Rozpaliliśmy, dobrze. Udało się. Chyba pójdę się położyć i z rana wyruszę do Valentine. Tutaj jest moje łóżko. A, po prostu mam dać iść spać. Okej. O, obudziliśmy się rano już. Ładnie się pali w kominku. Czas już na mnie. Muszę się udać do Valentine. Udaj się do Valentine. Podążaj za partyklami. Tam coś dziwnego jest. Ptak, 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 ptak. Dużo ptaków.
Ej ty! Tak? Coś się stało? Mam takie pytanko, czy chciałby pan może zarobić? Czemu nie? O, świetnie. Proponuję zagrać w grę. <laughs> Jaką grę? Oho. A więc tak, widzi pan te ptaki na skale? Tak, widzę. Więc proponuję pojedynek strzelecki. Kto pierwszy zabije wszystkie ptaki, ten wygrywa. Dla mnie spoko. Dobrze, więc możemy zacząć, jak ty powiesz start. To też jest, słuchajcie, ciekawe nawiązanie do jednej misji z Red Dead Redemption 2. Też był taki koleś, który chciał się pojedynkować. <laughs> A niech to. Hej, wygląda na to, że wygrałem. Tak, ale wiesz co? Ja nie jestem godny mojej broni, więc trzymaj. Zasłużyłeś. Dziękuję, to bardzo miłe z twojej strony. No dobrze, zmykaj już. Okej, dzięki wielkie. Patrzy się na mnie. Cały czas patrzy. Patrzy i nie przestaje. No ale dobra. Idziemy, słuchajcie, cały czas nas coś tutaj, że tak powiem, no cały czas nas tutaj coś, kurczę, odciąga od tego Valentine. Za każdym razem idziemy do tego Valentine, znaczy za każdym razem, no idziemy do Valentine i nagle, ty ziomek, wróć. Szeryfie! Szeryfie! O, przewidziałem. Tak? Coś się stało? Porwano mnie, ale udało mi się uciec. Czekaj, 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 porwali cię Van Lopi i nadal żyjesz? Szeryfie, ale skąd wiesz, kto mnie porwał? No ten przecież ten, no, Van Lopi to są jedynymi bandziorami w okolicy. Kto inny by mógł cię porwać? No dobrze, nieważne, przejdźmy do szczegółów. Jak udało ci się uciec? Udało mi się otworzyć drzwi klatki i się wymknąć po cichu. Potem od razu dotarłem tutaj. Miałeś dużego farta, człowieku. Wyglądasz na bardzo wykończonego. Idź do mojego biura, ja zaraz do ciebie wrócę. Muszę tylko załatwić jedną sprawę. Dobrze. Szeryf nas zdradzi. Szeryf nas zdradzi. Szeryf nas zdradza, słuchajcie. Szeryf nie jest tym, na kogo wygląda. <gasps> Nie ma więźnia. Nie ma Van Lopa, słuchajcie. Wiedziałem. Ja wiedziałem od początku, że szeryf to jest... Szeryf to jest, kurde, podejrzany typ. I co teraz? Mieliście prostą robotę. Ograbić, zabić, pozbyć się ciała. Takie trudne? Zapraszamy, szefie. Zamknij się, bo ktoś usłyszy. Myślisz, że oni wiedzą? Powiem mu, że wiem, jak możemy się pozbyć Van Lopów. Odejdę z nim trochę od miasteczka i tam go zestrzelisz. Rozumiem. A na co jeszcze czekasz? O nie, muszę coś zrobić. Mam pomysł. Zgłuszę go? Zgłuszę? Zgłuszę go? Zgłuszę go, jak wejdzie do biura. Artur, jesteś tam? Już wiem, co możemy zrobić z tym parszywym gangiem. Ale mam mocny sierpowy, muszę stąd uciekać. Już wiem, udam się do farmera Rich. On na pewno będzie wiedzieć, co robić. Ucieknij z miejsca zdarzenia do farmera Rich. Problem jest taki, słuchajcie, że kurde, oni musieli wiedzieć. Oni musieli wiedzieć, że my tutaj będziemy jednak jakoś przewozić ten towar. Mi się wydaje, że słuchajcie, że Farmer Rich też jest, kurczę, po ich stronie. Co, Artur, gdzie ty byłeś? Nie mam czasu na wyjaśnienia, musimy się schować. Dobrze, ale musimy już wszystko wyjaśnić.
Chodź za mną. Nie, słuchajcie, jak Rich jest legit, to będzie dziwne w sumie. Znaczy, no teoretycznie mogli nas ograbić bez wiedzy, tak? Ale no. Więc słucham, gdzie byłeś? Więc zostałem porwany przez Wanlopów i wsadzony do więzienia, ale udało mi się uciec. Potem wróciłem do Valentine i usłyszałem, że szeryf jest szefem Wanlopów, więc zgłuszyłem go i uciekłem tutaj. W końcu wszystko ma sens. Widziałem ostatnio szeryfa, który rozmawiał z grupką Wanlopów. Było ich jakoś 6. To najprawdopodobniej oni na mnie napadli. Będziemy musieli się bronić. Ty musisz się udać na dach, dam ci trochę amunicji. Okej, idziemy na dach. Mamy snajperkę, mamy trochę amunicji. O, trochę amunicji to mało powiedziane. 298. Idziemy, słuchajcie, na dach. Wchodzimy na dach, drabina jest, wbijamy. Tu jest pozycja snajperska. O, idzie szeryf. Chłopaki, kropnijcie go. Dziabnij Wanlopów, no okej. Ty, co ty robisz? Co oni robią? Opamiętaj się. Co miało być? Chłop jakie densy dzikie robił. Ciężko się to przeładowuje i celuje, wiecie? Bo to się jednak tutaj nam przycelowywuje nam tutaj. Ja mam nadzieję, że te 290 amunicji to nie jest przypadkowo, że to w sensie, że to jest przypadek po prostu, że to nie będzie tak, że się okaże, że ja tych 290 to ja muszę trafić. Dobra. Coś jeszcze? A, wszystkich Wanlopów. Rich! Krzyczy. Rich krzyczy. A, dobra, idziemy, słuchajcie, do Richa, zobaczyć, co Richowi się dzieje. Co się stało? Uważaj! Co? Nie rozumiem cię, o co chodzi. Tu nadal jest? No nie no, znowu mnie ogłuszyli. Szeryf, słuchaj. Nie przesadzasz czasem? No widzisz, trzeba było ze mną nie zadzierać. A co? A, czyli tak chcesz to zakończyć. Nie stać cię na nic więcej? Zobaczymy, jak się zaceni... Co? Jak się zacenisz dusić. Czekaj. Czego? Czy farmer przeżył? Nie. Zginął. W męczarniach. To tylko twoja wina. Ty, parszywy, nic nie warty człowiek. No i co? No i jesteśmy tutaj na końcu tego. Są testerzy. Rekow, Kirok, te ciężkie niki mają. Nie możecie się nie możecie się Mariusz nazywać, tak jak tutaj kolega. Łatwiej by było. No i słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz, zasubskrybować, udostępnić nawet. Będę bardzo wdzięczny. I widzimy się, słuchajcie, w kolejnych filmach. Tak więc trzymajcie się. Hej, hej i do zobaczenia.